Pora na rektora.
Ania Kot, jest szesnastego października. Zapraszam na Porę na Rektora, pierwszą w tym roku, w której ksiądz rektor Władysław Zuziak mówi o planach i nadziejach związanych z nowym rokiem akademickim. Kolejny nowy rok akademicki. Jakie wyzwania stają, stają przed Uniwersytetem Papieskim Jana Pawła drugiego w Krakowie?
U progu nowego roku akademickiego mamy wiele wyzwań, podobnie jak inne uczelnie w Polsce, w związku z problemami demograficznymi i e, trudnościami finansowymi w szkolnictwie wyższym w skali całej Polski. Niemniej jednak chciałem powiedzieć, że przystępujemy w tym nowym roku akademickim do pracy, do studiowania z optymizmem i z takim entuzjazmem, tym bardziej, że mamy wielu nowych absolwentów, jak i nowych kandydatów na studia. I ten rok rozpoczęliśmy w Kalwarii Zebrzydowskiej, w sanktuarium u stóp Matki Bożej Kalwaryjskiej, gdzie Jan Paweł drugi, błogosławiony papież, często pielgrzymował. I wypraszaliśmy łaski, żebyśmy mogli te wyzwania, o których Pani mówi, zadania spełnić. Cóż chcę powiedzieć jako rektor, dzieląc się z całą wspólnotą uniwersytecką, jak i wszystkimi, którzy są nam przyjaźni, chcą współpracować i pomagać. Otóż od pierwszego września bieżącego roku Uniwersytet Papieski zaczął realizować projekt w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki z Europejskiego Funduszu Społecznego, którego głównym celem jest wzrost, wzrost efektywności zarządzania oraz jakości kształcenia, o której tak często i dużo dzisiaj mówimy. Ten projekt jest wielką szansą dla naszej uczelni. Jestem przekonany, mimo że będzie dużo więcej pracy i zobowiązań i poświęcenia ze strony pracowników, bardzo o to proszę, żeby się w sposób czynny, aktywny włączyć. No, po prostu te wyzwania, które są przed nami, chcemy w sposób dynamiczny podejmować i realizować. Następnie chcę powiedzieć o modernizacji sal dydaktycznych i tworzeniu nowoczesnego studia telewizyjnego dla studentów dziennikarstwa i komunikacji społecznej. Przy tej okazji pragnę podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu z Małopolski za zgodę i przyjęcie naszego wniosku, abyśmy mogli w lepszych warunkach podejmować studentów w naszych salach wykładowych, wykładowych, a zwłaszcza jest to też z takim nachyleniem, nastawieniem dla studentów i osób niepełnosprawnych.
których zawsze życzliwie przyjmujemy w murach naszej uczelni. Wreszcie są też starania o otwarcie studiów trzeciego stopnia w zakresie nauk o rodzinie i nauk o mediach. Tutaj chcę wyrazić wdzięczność księdzu dziekanowi Wydziału Nauk Społecznych i wszystkim pracownikom, którzy czynnie włączyli się w przygotowanie tego wniosku, bo już mamy pierwsze dobre zapowiedzi i ten wniosek jest dobrze przygotowany, jest w dobrych rękach, tak można powiedzieć. Kolejno to starania o przekształcenie Instytutu Prawa Kanonicznego w wydział. Dokumenty już zostały złożone Kongregacji do Spraw Wychowania Katolickiego w Rzymie i czekamy cierpliwie na odpowiedź. Mamy nadzieję, że pozytywną. I wreszcie ze swej strony to, co zauważyłem razem z najbliższymi współpracownikami, chcemy w sposób uważniejszy śledzić losy absolwentów, a więc wzmocnić Biuro Karier oraz Stowarzyszenie Absolwentów Akademia Nostra, którzy będą wspierać nasze wysiłki i myślę, będą naszymi dobrymi ambasadorami w różnych miejscach Małopolski i całej Polski. Ponadto zawsze przywiązuję dużą wagę do współpracy międzynarodowej. W ramach programu Erasmusa mieliśmy wykłady gościnne i znowu organizujemy i tu chcę się pochwalić i zarazem podziękować tym, którzy się do tego przyczynili, że w tym roku przyjmujemy dziewięcioro studentów z innych krajów zachodnich w ramach programu Erasmusa i oferujemy im wykłady w języku angielskim. To jest ważne zadanie dla uczelni, która przecież nie jest aż tak liczna, ale jednak podejmujemy te wyzwania. I ze swej strony chciałbym zachęcić wszystkich pracowników naukowych do przygotowywania projektów badawczych, ale w większym kręgu, we współpracy z innymi ośrodkami naukowymi. Nie bójmy się uniwersytetów publicznych, państwowych, innych ośrodków naukowych, także i za granicą, bo tylko takie projekty badawcze mają szansę na akceptację. I wreszcie jest rok wiary. Nasz uniwersytet chce się włączyć czynnie w czasie tego roku wiary poprzez organizowane konferencje, sesje naukowe i odnowienie naszej własnej wiary, zarówno wśród nas samych jako profesorów, wykładowców i studentów, wszystkich pracowników. To jest duże wyzwanie i nasza uczelnia czynnie chce się w to włączyć.
Ksiądz rektor powiedział, że bardzo dobrze, że, jest, że są studenci z zagranicy u nas, bo nie jesteśmy liczną uczelnią, a mam wrażenie, że z roku na rok jest coraz więcej kandydatów.
Na studia do nas?
Tak by można było pomyśleć, że coraz więcej, ale proszę sobie wyobrazić, że na jednych kierunkach przybywa studentów, na innych niejako ubywa. I to w skali ogólnopolskiej. To są pewne trendy, nie? Mhm. Że na historii czy filozofii, zwłaszcza w tym naborze czerwcowym, było w całej Polsce dużo mniej kandydatów. Teraz trochę wzmocniliśmy i powiększyli tę liczbę w czasie drugiej rekrutacji, ale cieszę się z tego, że według wstępnych obliczeń mamy więcej kandydatów w tym roku niż w ubiegłym, a przeżywałem razem z wszystkimi, którzy się troszczyli. Dziękuję dziekanom i komisjom wydziałowym, którzy się troszczyli o rekrutację, żeby było tych studentów jak najwięcej i to dobrych, że ta liczba jest zadowalająca.
W wakacje jeszcze rozpoczęła się dyskusja o stanie szkolnictwa wyższego w Polsce. Jakie jest stanowisko naszego uniwersytetu? Czy faktycznie jest tak, jak się mówi?
Osobiście śledzę te wydarzenia i to wszystko, co jest związane ze szkolnictwem wyższym i, i nauką w Polsce. Wracam świeżo ze spotkania konferencji rektorów uniwersytetów polskich, gdzie mieliśmy też spotkanie z panem wiceministrem. I te sprawy omawialiśmy, jaka jest kondycja szkolnictwa wyższego w Polsce, więc debata jest bardzo aktualna, dotycząca roli, miejsca uniwersytetów w dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie, jak i wyzwaniami, które stoją przed uniwersytetami. Często się spotykamy z takim zarzutem, że ten pieniądz publiczny nie zawsze dobrze jest zagospodarowany w stosunku do uczelni prywatnych, które w sposób, bym powiedział, bardziej otwarty podejmują te wyzwania. Poza tym jest to przykre stwierdzenie, że uniwersytety kształcą bezrobotnych, bo to jest tylko takie stwierdzenie proste, a trzeba je w kontekście pełnym niejako umieścić. Mianowicie, owszem, obecnie uniwersytety bardzo otwierają się na współpracę ze środowiskiem, ale nie jest pierwszorzędną misją czy rolą uniwersytetów, żeby rozwiązać problem bezrobocia. Uniwersytet ma kształcić ludzi, ale są jeszcze inne instytucje, które odpowiadają za to płynne przejście, gdy chodzi o losy absolwentów, i tu trzeba współpracować z przemysłem, ze środowiskiem. Temu też służy między innymi Biuro Karier i inne instytucje. Uniwersytety chcą, tak samo nasz uniwersytet, przygotować dobrych specjalistów, żeby się mogli odnaleźć na rynku pracy po zakończeniu studiów.
Tutaj w tym przypadku nie ma reguły, że jeżeli ktoś ukończy uniwersytet ekonomiczny czy prawo, zawsze tak było, że z łatwością znajdował pracę, a nawet i dzisiaj się okazuje, że trudno o tę pracę. Nie ma reguły. Nasz uniwersytet stara się, aby absolwent po ukończeniu studiów u nas był człowiekiem gruntownie, wszechstronnie wykształconym, specjalistą w danej dziedzinie i z, również z doświadczeniem nabytym w trakcie praktyk, czy warsztatów albo obozów naukowych. Mamy ich coraz więcej. Nie na wszystkich kierunkach się da zorganizować tego rodzaju yy, staże czy praktyki. Poza tym nasi studenci dziennikarstwa i komunikacji społecznej mogą rozwi- rozwijać swoje umiejętności, tworząc radio bonus lub pisząc do biuletynu Vita Academica, czy współpracując nawet z wydawnictwem naukowym Znak albo Tygodnika Powszechnego. Jestem dumny, bo mamy tam kilkoro absolwentów, po filozofii na przykład. Z dziennikarstwa też widzę, czy po innych tak samo kierunkach ze sztuki łatwo znajdują pracę. Nie ma tutaj reguły, proszę Państwa, rynek jest płynny, zmieniający się i to już zależy też od samego absolwenta, w jaki sposób później znajdzie pracę i swoje możliwości rozwijać będzie mógł. Poza tym pragnę zwrócić uwagę, że otwieramy, już jest otwarty nowy kierunek praca socjalna, przygotowujący do pracy w zawodach wsparcia, wsparcia społecznego czy morską turystykę religijną, po której można znaleźć zatrudnienie w charakterze przewodnika wycieczek. Mam nadzieję, że to jakoś dobrze zacznie funkcjonować. No, równocześnie staramy się oprócz przygotowania profesjonalnego zadbać o formację studentów, o rozwój duchowy i moralny. I nie boję się powiedzieć tego słowa, żeby człowiek integralnie, bym powiedział, pojmowany, no, był wykształcony w różnych sferach życia i to jest nie tylko zdobywanie wiedzy, ale i praca nad charakterem, bo wystarczy się przyglądnąć, że mamy bardzo dobrych fachowców, ekonomistów, a czasem decyzje, które są podejmowane, nie zawsze są roztropne i do tego też dochodzi jeszcze ten wymiar humanistyczny, ludzki, a dla naszych studentów, skoro mówimy, że to jest Uniwersytet Papieski, jeszcze bierzemy pod uwagę także objawienie Boże i wiarę i trzeba jakoś tę tożsamość zachować, umiejętnie, harmonijnie rozwinąć zarówno te zdolności naturalne i wykształcenie profesjonalne w danej dziedzinie zdobyć, z równoczesnym otwarciem się na Boga, na wiarę i wtedy jest pełnia człowieczeństwa. I życzę, żeby w tym duchu traktowali swoje wykształcenie zarówno studenci, jak i wykładowcy, że nasz Uniwersytet Papieski Ma swoją przestrzeń do zagospodarowania, ma swój taki wyjątkowy profil i to wszystko, bym powiedział, zobowiązuje. Zobowiązuje sam patron, błogosławiony Jan Paweł drugi i wielu wielkich wychowawców, profesorów, naszych poprzedników. I to dziedzictwo kulturowe, dziedzictwo chrześcijańskie, wiekowe dziedzictwo chcemy podejmować w sposób, bym powiedział, odpowiedzialny i dalej rozwijać.
Rozpoczął się rok akademicki, we wtorek jest inauguracja, ale czego ksiądz rektor chciałby życzyć studentom i pracownikom uczelni w, w tym roku?
Wszystkim studentom życzę, żeby z taką radością podejmowali te zajęcia, bo to jest jedyna niepowtarzalna szansa i zawsze podkreślam, to jest najpiękniejszy okres w życiu młodego człowieka, żeby rozwijali swoje e, talenty, ale i poszerzali swoje horyzonty myślenia. To jest bardzo ważne. Wykładowcom no, dużo takiego, bym powiedział, zarówno entuzjazmu, jak i takiej pasji, pasji badawczej, ale i takiej wychowawczej. Mamy bardzo dobrą kadrę naukową i jestem z tego dumny i życzę wszystkim profesorom, pracownikom administracyjnym, żeby włączyli się w to piękne dzieło i misję Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie, abyśmy mogli stworzyć jedną grupę, wspólnotę, która zmierza do jednego celu. Szczęść Boże w nowym roku inauguracyjnym wszystkim.
To była Pora na Rektora, wywiad z księdzem rektorem Władysławem Zuziakiem, a już o dwudziestej Bonusoida, magazyn reporterów Radia Bonus, w której podsumowanie dzisiejszej uroczystej inauguracji roku akademickiego na naszym uniwersytecie.